Robert Grabowski, rzecznik prasowy prezydenta Koszalina. Znajdujemy się na budowie wiaduktów, dwóch obiektów mostowych, które powstają na zlecenie Urzędu Miejskiego. Realizuje je firma, konsorcjum firm Intop za kwotę 36 milionów złotych, z czego 24 miliony to dofinansowanie ze środków rządowych. Prace w tej chwili w związku z bardzo ładną pogodą są prowadzone przez kilkudziesięciu pracowników firmy Intop i one polegają przede wszystkim na zbrojeniu oraz zalewaniu betonem właśnie tego zbrojenia. Chodzi tutaj o budowę przyczółków, o budowę filarów, które będą podtrzymywały główną konstrukcję obu nitek wiaduktów. Chciałbym przypomnieć, że realizacja tutaj przebiega tej inwestycji zgodnie z harmonogramem, zgodnie z ustaleniami pomiędzy firmą a Urzędem Miejskim w Koszalinie. Jest tutaj prowadzony na bieżąco, można powiedzieć, że nadzór prac nad tą inwestycją przez pracowników Wydziału Inwestycji Urzędu Miejskiego w Koszalinie. W tej chwili te prace właśnie to przede wszystkim takie prace jeszcze zbrojeniowe i one zajmą jeszcze najbliższe tygodnie. Mamy nadzieję, że ta pogoda będzie budowlańcom dopisywała, tak aby na początek stycznia przyszłego roku cały obiekt był gotowy i oddany do użytku. Tym bardziej, że jest to bardzo duża komplikacja dla mieszkańców Koszalina, dla również ruchu przez nasze miasto. Zdajemy sobie sprawę i bardzo serdecznie za te komplikacje przepraszamy, no ale niestety wiadukty, oba obiekty były w bardzo złej kondycji takiej technicznej, stąd decyzja wcześniejsza pana prezydenta o niedopuszczeniu tutaj do ruchu, no i potwierdzenie później tych decyzji poprzez, można powiedzieć, złożenie się po prostu części tego obiektu, który został już rozebrany.